Każdym z 14 milionów Polaków na podstawie telefonu wiecie 362 różne rzeczy. Już za chwilę z tego wszystkiego się wytłumaczy wiceprezes i współzałożyciel firmy Selective, a to specjalizacja w pozyskiwaniu, analizie i profilowaniu danych. Dominik Karbowski, przywitajmy gorąco. Niech nie brakuje dzisiaj energii.
Dziękuję. Tak. Jeszcze raz cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Nazywam się Dominik Karbowski, jestem współzałożycielem firmy Selective. Na co dzień zajmujemy się zbieraniem danych ze smartfonów, zarówno z aplikacji, stron internetowych, jak i danych lokalizacyjnych, a więc o tym, jak użytkownicy smartfonów się poruszają, gdzie bywają w dzień, gdzie bywają w nocy, czy jeżdżą autobusem, czy jeżdżą komunikacją miejską. I z tych danych wyciągamy pewne wnioski, o których dzisiaj chciałbym się z wami podzielić. Pierwsza rzecz to stereotypy. Jak na pewno wiecie, stereotypów jest sporo i często sami się nimi kierujemy. Oczywistym stereotypem jest, że mam nadzieję, że nikt się nie obrazi, że jak jest kobieta, to gorzej prowadzi samochód, że jak ktoś jest ze wschodu Europy, to pije dużo alkoholu, że jak ktoś jest politykiem, to od razu nieuczciwy. Część z tych stereotypów może być prawdą, natomiast powinniśmy je sprawdzić. Ja wywodzę się z troszkę innej branży niż marketing. Większość mojego życia spędziłem w branży energetycznej i cyberbezpieczeństwa i tam nikt nie zakłada żadnych stereotypów. Nikt nie zakłada, że dany kabel nie jest pod napięciem albo że dany USB jest bezpieczny, że nie ma tam wirusa. Natomiast przechodząc do branży marketingowej, spotkałem takich stereotypów wiele. I do dzisiaj spotykamy co miesiąc stereotypy, które nasi klienci zakładają. Oni mają jakiś pomysł na kampanię i przychodzą do nas już z gotowym pomysłem targetowania. Chciałbym wam pokazać trzy takie najczęściej spotykane stereotypy. I dzisiaj co miesiąc realizujemy około 120 kampanii w Polsce i w krajach europejskich. I wśród tych 120 kampanii miesięcznie zawsze trafia się kilka targetowanych na przedsiębiorcę albo osobę majętną. To jest taki święty graal wśród kampanii reklamowych. No i często pytam moich klientów, ok, ale jak ty chcesz dotrzeć do tego przedsiębiorcy albo tej osoby majętnej? No i nasi klienci często mówią, to ja chcę targetować kampanię na osoby, które czytają Forbesa. No i nie zgodziłbym się z tą majętnością, bo osoby, które czytają Forbesa, to nie są osoby, które są majętne, są to osoby aspirujące do bycia majętnym. Natomiast jeżeli chodzi o przedsiębiorców, myślę, że przeciętny przedsiębiorca nie ma za wiele czasu na czytanie Forbesa. Bardziej zmaga się z klientami, fakturami, płatnościami i RODO. Natomiast to klient mówi, ok, to wiesz co, to pójdźmy do Google Play'a albo do Apple App Store i sprawdźmy aplikacje biznesowe. No i jedną z najpopularniejszych aplikacji, która oznaczona jest jako aplikacja biznesowa, jest aplikacja Przelicznik Walut. No i teraz pytanie, czy ten nasz przedsiębiorca spędza cały dzień w tym przeliczniku walut tam, żebyśmy mogli go z tą reklamą złapać.
Trzecim pomysłem naszych klientów jest targetowanie na osoby, które używają wyszukiwarek połączeń lotniczych. No i tu ten target jest w miarę dobry, bo osoba, która często lata, możemy zakładać, że ma jakiś poziom majętności. Natomiast zastanówmy się, każdy, kto korzystał z takiej wyszukiwarki, robi to, żeby znaleźć najtańsze połączenie lotnicze i bardziej skupia się, żeby zabukować najtańszy bilet i odpowiednie połączenie. I raczej nie sądzę, żeby w tym czasie on klikał w reklamę, przechodził na naszą stronę, zapoznawał się z naszym kontentem, no i chciał zrealizować inny zakup. Żeby sprawdzić ten stereotyp, przebadaliśmy niespełna 3000 osób, które wzięły udział w forum ekonomicznym w Krynicy. 3000 z około 6000 osób. Wiadomo, że na forum ekonomicznym w Krynicy uczestniczą menadżerowie, jak również politycy. Natomiast sprawdziliśmy, jaka jest aplikacja, jakie trzy aplikacje są najpopularniejsze w trakcie tego forum. I pierwszą aplikacją był Facebook. No i oczywiście tutaj efekt tego przesuwania i sprawdzania, co u znajomych. Drugą najpopularniejszą aplikacją był Twitter, no bo zawsze warto się podzielić, że się jest na tak ekskluzywnym evencie jak Forum Ekonomiczne w Krynicy. I trzecia najpopularniejsza aplikacja, nie wiem, czy zgadniecie, mogliśmy ufundować jakąś nagrodę, czyli znacie. Trzecia najpopularniejsza aplikacja to Candy Crush Saga, zwana często kulkami. No i często nasi klienci mówią, słuchaj, ja nie chcę się reklamować w grach, bo w gry to grają dzieci, pewnie oni klikają te wasze reklamy. Natomiast my prowadzimy dość precyzyjne statystyki. Sam jestem rodzicem i moje dzieci grają w bardzo zaawansowane gry. To jest Minecraft, to są jakieś Fortnite'y. Natomiast w gry typu casual games, czyli tak zwane kulki, najczęściej grają emeryci i kobiety po 40 roku życia. Więc widzimy, że możemy tutaj złapać ten nasz target w dość nieoczywistej aplikacji. Jeżeli chodzi o strony internetowe, tutaj zaskoczenia nie było. Money.pl było sponsorem, więc ma numer 1, WP.pl i Puls Biznesu, więc to troszkę się pokrywa z tym naszym targetem, jeżeli chodzi o pisma biznesowe. Drugą najczęściej spotykanym stereotypem, na który trafiamy ostatniego czasu, to kampanie targetowane na osoby z Ukrainy. Bo często do nas przychodzą klienci, na przykład klient ma sklep z zabawkami i mówi, słuchaj, ja coraz częściej słyszę ten język rosyjski, ukraiński na ulicy, być może to mogą być moi klienci. Natomiast nie wiem, czy to są kobiety, mężczyźni, czy oni w ogóle będą kupowali zabawki dla dzieci. Więc przebadaliśmy, więc najpierw co klient robi, wykonuje tak zwany desk research i szuka w internecie, tak? Ile tak naprawdę jest tych osób z Ukrainy w Polsce. No i znajdujemy wpisy gdzieś tam na Twitterze, na forach, że tych osób jest 3 miliony, 6 milionów, 30 milionów. I znajdujemy oficjalne statystyki z 2011 roku Z GUS-u. No i widzimy, że w 2011 GUS wyliczył 50 tysięcy osób, z czego strefa zamieszkania jest to głównie północ Polski, okolice warmińsko-mazurskiego. I mój klient mówi, słuchaj, ale ja tam nie mam w ogóle sklepów, może bez sensu tam targetować tą kampanię. To, co wykonaliśmy, to z jednej strony zmonitorowaliśmy 1 250 000 osób, które ma na swoich smartfonach język rosyjski albo ukraiński, co najmniej jest na terytorium Polski przez większość czasu w roku, natomiast co najmniej raz w roku albo bywa fizycznie na terenie Ukrainy, albo przynajmniej raz w roku zmienia kartę SIM na ukraińskiego operatora, Kyivstar czy Tele2. I z tych 1 200 000 osób przebadaliśmy 600 tysięcy, kim są te osoby. I jak widzimy, ponad większość osób są to osoby w przedziale 20-40 lat, a więc te dysponujące największą siłą nabywczą. Wśród nich są również kobiety. Jest mniejszość, natomiast są również w wartości 44%. I teraz jeżeli zastanowimy się i bierzemy sobie te zabawki i zastanowimy się pod względem ilości dzieci, widzimy te zmiany między 2018 a 2019 rokiem pod względem planowania rodziny, a więc to są to użytkownicy płci żeńskiej, które używają aplikacji typu Get Baby czy podobnych i kobiety w ciąży. Widzimy różnicę 18-19, że tych kobiet jest dwa razy więcej. Natomiast jak klient mówi, ok, skoro faktycznie tych osób jest 1 200 000, skoro widzimy, że bywają nie na północy, jak widzimy tutaj na mapie, ale jednak na południu Polski i w dużych miastach, to jak do nich dotrzeć? No i widzimy najpopularniejsze aplikacje używane przez osoby z Ukrainy i tu często jest zaskoczeniem, że jest to Viber. Aplikacja przez niektórych może znana w Polsce, ale nie często używana. Drugi to Facebook Messenger, Telegram, WKontakcie, WhatsApp i inne. Trzecim stereotypem, który często widzimy, to kibice ekstraklasy. Bo nasi klienci mówią, nie wiem, jeden z naszych klientów, firma budowlana, mówi, ok, wiesz co, na zachodzie wszyscy chcą sponsorować Real, Barcelonę, może ja bym zasponsorował jakąś drużynę z tej naszej ekstraklasy. Niby grają jak grają, ale nasza ekstraklasa. Natomiast ciągle słyszę o tych kibolach, o homofobii na stadionach, o tych wszystkich złych rzeczach. Czy tam w ogóle jest mój target? To, co zrobiliśmy, to przebadaliśmy niespełna 130 tysięcy osób, które odwiedzało fizycznie stadiony w poprzednim sezonie. I co się okazało? Że znów siła nabywcza tych osób jest spora, jeżeli spojrzymy sobie o wiek, że tylko 3,9% osób używa aplikacji bukmacherskich, więc nie do końca to są klienci na przykład na jakieś aplikacje bettingowe. To nie są hazardziści, te osoby, to, że chodzą na stadion, niekoniecznie obstawiają mecze. Natomiast ten target całkowicie nie pokrywa się z kibicami reprezentacji Polski, bo nawet nie 0,5% było na jakimś jednym meczu reprezentacji w poprzednim roku. No i jak widzimy podział na płeć, oczywiście, bo wiadomo, Nasz klient buduje domy, sprzedaje mieszkania, a decydują kobiety. On mówi, okej, ale tak tych kobiet nie ma za wiele na stadionie. I widzimy, że faktycznie, jeżeli spojrzymy na wszystkie drużyny z Ekstraklasy, to tylko 22% kobiet jest na wszystkich. Natomiast jak sobie rozdzielimy na poszczególne kluby, no to 1/4 kibiców Legii bywających fizycznie na stadionach są to kobiety. Później Miedź Legnica, Gdańsk, a na szarym końcu jest Śląsk Wrocław. Także coś we Wrocławiu musicie bardziej zachęcić kobiety. No i teraz jeżeli spojrzymy na planowanie rodziny i tą homofobię, o której powiedziałem, okazuje się, że 3% osób, które fizycznie bywa na stadionie, jest w tak zwanym procesie researchu, jak to się w badaniach nazywa, czyli w procesie randkowania i używa aplikacji randkowych. 92% dla osób heteroseksualnych, natomiast 7,4% są to osoby używające aplikacji randkowych dla osób LGBT. I tu mamy też podział na drużyny, Wisła Kraków, Legia i duże miasta są tutaj oczywiście. Mam nadzieję, że nikogo z kibiców tutaj nie trafiłem. Więc widzimy, że nie jest to do końca, co czytamy w prasie i widzimy w telewizji. Jeżeli spojrzymy na rodzinę, 8,3% osób ma dziecko w wieku 5-10 lat, sporo studentów. 73% osób, które bywają na stadionach, odwiedzają Lidla, Biedronkę bądź Kauflanda, a więc dyskonty, i 6% było za granicą w ciągu ostatniego roku. I teraz skąd my mamy te dane brać i jak je dzielić? Mamy dwa rodzaje danych. Pierwsze to są dane pasywne, na które tutaj w badaniach się opieraliśmy. Są to dane zbierane w sposób automatyczny, w sposób ciągły, często bez wiedzy użytkownika, ale za jego zgodą, bo tak jak powiedziałem na początku, instalując aplikację wyrażamy zgodę na zbieranie danych. Drugi typ badań to są badania deklaratywne. Tutaj bierzemy sobie mniejszą grupkę wyselekcjonowanych osób i mamy możliwość zadania im dokładnych pytań opisowych i oczywiście możemy ich jakoś zachęcić, żeby odpowiedziały na te badania. Jakie dane zbieramy za pośrednictwem smartfonów? Jest to lokalizacja, czas, typ aplikacji, rodzaj połączenia, czy to jest GSM, czy to jest Wi-Fi, jak również operatora. I teraz co możemy wyciągnąć z takich danych? To są statystyki z dzisiejszego dnia dotyczących osób, które tutaj były na tej sali i w lobby. Na podstawie tego, jakich aplikacji używacie, jakich stron internetowych czytacie i co o was wiemy w dwuletniej historii, bo mniej więcej takim zakresem danych dysponujemy. 0,79% kobiet stara się tutaj o dziecko, 13% jest rodzicem dziecka 1-4, prawie 10% rodzicem dziecka 5 do 10 lat. Osoby zainteresowane piłką nożną są to osoby, które albo fizycznie były na stadionie, albo używają aplikacji scoringowych typu FlashScore i innych. Natomiast osoby uprawiające sport, i tu przyznam dość niski wynik, są to osoby, które co najmniej 3 razy w miesiącu uruchamiają Endomondo, RunRunner, Runkeeper i inne aplikacje sportowe. Ten niski wynik można pewnie tłumaczyć, że już jesteśmy po wakacjach i nikt nie biega. Natomiast widzimy, że większość zebranych tutaj i uczestników forum woli Biedronkę niż Lidla. Natomiast aż 7,5% osób używa aplikacji randkowych, co pewnie dobrze wróży na czwartkowe afterparty.
Drugi typ danych, jaki możemy zbierać, to badania deklaratywne. I tutaj nie będę się rozwodził, bo jeżeli macie swoich klientów, macie e-commerce, macie CRM, a macie e-maile, możecie albo do nich zadzwonić i zapytać, tak? Co sądzisz o naszym produkcie, co sądzisz o ostatniej kampanii albo o naszych rzeczach, możesz wysłać im mailing. Natomiast te badania, mimo że prowadzimy na większej grupie, mamy możliwość prowadzenia tych badań pogłębionych, tak? Czyli możemy dać się wypowiedzieć tej osobie, najlepiej jeżeli jest to rozmowa osobista albo telefoniczna, bo wtedy mamy możliwość kontynuowania. Natomiast warto te dane deklaratywne i te dane pasywne meczować, zbierać i łączyć. Ok, ale jak już mamy te dane, to co z nimi zrobić? Bo nie sposób jest zebrać dzisiaj dane. Zostawiamy bardzo dużo informacji, chociażby podróżując po światach internetu. Natomiast co z nimi zrobić? Dzisiaj już 6 godzin słuchaliście, co zrobić z danymi w online, jak lepiej skonfigurować kampanię, lepiej zrobić AdWordsy, więc nie będę tutaj zanudzał. Powiem, jak te dane możemy wykorzystać w świecie offline. Pierwszy z przykładów to jest planowanie kampanii outdoorowej. Jeżeli pracujecie w firmach, które wydają jeszcze pieniądze na outdoor, bo jeszcze jednak sporo jest takich firm, istnieje możliwość zakupu powierzchni banerów faktycznie tam, gdzie jest nasz target. Co to znaczy? Istnieje możliwość zdefiniowania, w których obszarach miasta albo którymi ulicami poruszają się osoby w naszym targecie. Czy to jest rodzic dziecka, czy to jest osoba podróżująca za granicę, czy to jest hazardzista, jeżeli taki biznes prowadzimy. Możemy wybrać te miejsca i te ulice, te nośniki, gdzie faktycznie te osoby w naszym targecie są. Drugi przykład to outdoor w wersji digital, a więc tak zwany DOH i nośniki typu LED. Coraz więcej nośników LED jest zintegrowane z dostawcami danych i tutaj jesteśmy w centrum Warszawy, jest takich nośników kilka, które pobierają w czasie bliskim do rzeczywistego, bo z opóźnieniem kilkusekundowym, informacje o osobach, które znajdują się dookoła nośnika. I wtedy, jak wyjdziecie tutaj ze Złotych Tarasów, możecie zobaczyć kilka takich nośników i w zależności od tego, czy tam jest więcej klientów T-Mobile niż Orange, leci inny spot. Jeżeli jest więcej Androidów niż iOS-ów, leci inny spot, albo więcej kobiet, mężczyzn czy osób w danym targecie. I ten spot jest dostosowany do tego, jakie osoby znajdują się dookoła danego nośnika. Drugi przykład to kampanie retargetowane na podstawie historycznej lokalizacji offline. Jeżeli wiemy, że ktoś był w salonie samochodowym, albo tak jak na slajdzie, na targach mieszkaniowych, on nie musiał przeglądać na telefonie, nie wiem, Oto Dom albo innej strony, bo smartfon jest tą piękną rzeczą dla marketera, że po pierwsze przeglądamy tam nasze pomysły zakupowe, zanim jeszcze zajdzie konwersja, natomiast później z tym telefonem trafiamy do tak zwanego POS-u, a więc punktu zakupu, czy to jest salon samochodowy, czy to jest sklep, czy to jest biuro dewelopera. Więc dzięki danym lokalizacyjnym istnieje możliwość targetowania kampanii na historyczną, fizyczną lokalizację użytkownika. Jeżeli wiemy, że ktoś był na targach mieszkaniowych, jednych, drugich, wiemy, że jest w procesie zakupu mieszkania, przez następne 2 miesiące wyświetlamy mu reklamy deweloperów, natomiast po czasie 7 do 12 miesięcy zaczynamy wyświetlać mu reklamy mebli, jakiegoś sprzętu RTV, AGD, bo wiemy, że to jest czas od momentu 7-10 miesięcy, to jest czas od momentu wizyty na targach mieszkaniowych do czasu wykańczania naszej nieruchomości i naszego portfela. Ostatni z przykładów to analizy konwersji offline. Więc mamy możliwość, dzięki danym lokalizacyjnym, mamy możliwość sprawdzenia, czy dany użytkownik widział naszą reklamę i przybył do naszego punktu sklepu. A jak już przybył, możemy sprawdzić, z jakiej lokalizacji. Tutaj na slajdzie widzicie analizę dwóch sklepów meblowych w Warszawie. Jak widzimy, które dzielą całkowicie Warszawę. Jest to miejsce zamieszkania osób, które odwiedziły jeden sklep w kolorze czerwonym i miejsce zamieszkania osób, które odwiedziły drugi sklep w kolorze niebieskim. I te punkty czarne są to części wspólne. Więc tak naprawdę i jeden, i drugi sklep powinien walczyć o tych użytkowników w środku. Co zrobić z tymi danymi? Przede wszystkim sprawdzać, co zrobić ze stereotypami, tak? Bo tak jak mówię, często nasi klienci już z góry przychodzą do nas z pomysłem targetowania na kampanię, nie sprawdzając wcześniej, czy faktycznie jego klientem jest ta osoba, która mu się wydaje. Dzięki danym mamy możliwość sprawdzenia, czy dany użytkownik jest tym, który będzie konwertował, czy faktycznie to jest to, co nam się wydaje. I jako przykład pokazuję świetną kampanię społeczną dotyczącą motocyklistów, bo często myślimy, że motocykliści są to tylko te złe osoby stojące na skrzyżowaniu, natomiast widzimy, że może tym być każdy z nas. I to tyle. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, Dominik.
Mam jeszcze 45 sekund.
I co z tym zrobisz?
Podziękuję wszystkim.
No dobra, jeszcze raz podziękuj.
Dziękuję bardzo.
Jakoś ładnie tak.
Z telemarkiem.
Czy coś? Z telemarkiem. A wystrzelisz też?
Wystrzelę.
No to dajesz. All right. I teraz tak, jedna wiadomość, bo wiesz co, podeszła do mnie dziewczyna.
Nie, bo to uderzy w twarz, bo to mocno może strzelać.
<laughs> No.
Posłuchaj mnie jeszcze, Dominik. Podeszła do mnie dziewczyna i mówiła, że wszystkie koszulki lecą albo tu, albo tu. Czy nie jest tak, szanowny rzędzie?
No ale ja tam nie wiem, czy sięgnę.
No to chodź trochę się ten. Musisz wzmocnić ilość tego gazu w tym.
Aha.
A, nie chcecie się kręcić, ale chcecie dostrzec.
No chcemy też. Też musimy tak jest.
No dobra. W sensie, żeby to doleciało.
Ja cię.
Widzicie? Już teraz przyszedł czas na was.
Do kogo? Tu.